A więc wysyłanie wagonów z amunicją i sprzętem oznaczało wszystkim jedno, że Niemcy będą bronić Warszawy za wszelką cenę. I na odprawie Komendy Głównej nie zapadła żadna decyzja. Postanowiono jedynie, że od przyszłego poniedziałku Komenda Główna będzie zbierać się codziennie rano. Wtedy oficerowie polskiego podziemia w władzach Armii Krajowej uważali, że sytuacja jest niepewna i że może przy, rozwinąć się szybko w jedną lub drugą stronę. Jak pułkownik Radek Osmecki napisał po latach. Byliśmy do tego stopnia niepewni, że nawet nie zrezygnowaliśmy definitywnie z koncepcji powstania powszechnego pod naciskiem Rzepeckiego i Okulickiego, którzy twierdzili, że na skutek zamachu na Hitlera armia niemiecka może się rozpaść z dnia na dzień. Bór zdecydował ogłosić stan pogotowia w całej Polsce, począwszy od wtorku dwudziestego piątego lipca o godzinie zero. Jednostki znajdujące się w Warszawie pozostaną postawione w stan pogotowia tegoż dnia. Miasto tego wieczoru zasypiało w gorączkowym podnieceniu. Natomiast w niedzielę dwudziestego trzeciego lipca Rzepecki zaprosił do siebie wieczorem Okulickiego, Montera i Pluta-Czechowskiego na spotkanie z przedstawicielami Stronnictwa Ludowego. To spotkanie miało na celu ustalenie wspólnego stanowiska w sprawie powstania. Pluta chciał uniknąć mieszania się w politykę, dlatego odmówił, a Monter, utrzymujący dobre stosunki z Rzepeckim, poszedł podobnie jak Okulicki. Wówczas na spotkaniu rozmawiano o powstaniu, w perspektywie mając podróż Mikołajczyka, i stwierdzono, że powstanie może być dobrą kartą przetargową w negocjacjach ze Stalinem w przypadku, jeżeli wybuchnie w momencie przylotu Mikołajczyka do Moskwy. Pułkownik Radek Osmecki twierdzi po latach, że rozstrzygającą rolę przygotowania powstania odgrywał Okulicki, a także pułkownik Rzepecki. Okulicki miał wizję powstania, Rzepecki przez swoje intrygi, przez nieustający nacisk na Bora, przez atmosferę paniki, jaką umiał stwarzać, przez swój wpływ na ludzi takich jak Monter, którego zaufanie udało mu się pozyskać, przyspieszył jego wybuch. W historii oficjalnej jego rola nie, nie, nie zarysowuje się wyraźnie. Natomiast mnie, wydaje, mnie się wydaje, że była to kapitalna. Tak to napisał właśnie pułkownik Radek Osmecki w swoich wspomnieniach.
Natomiast dwudziestego czwartego lipca Okulicki i Rzepecki próbowali przekonać Bora, aby ustalił daty wybuchu powstania. Chcieli zmusić go do tego prawdopodobnie z obawy, że komendant główny Armii Krajowej sam nie, podje-, nie podejmie takiej decyzji. I prosili później pułkownika Iranka Osmeckiego, aby poparł ich stanowisko, jednak ten odmówił. Ponieważ miał e, informacje wywiadowcze o koncentracji niemieckiej dywizji pancernej, e, co sugerowało wszystkim niemieckie przygotowania do kontrataku o dużym zasięgu. I trzeba było wszystkim, według pułkownika Iranka Osmeckiego, czekać na wynik tego kontrataku przed rozpoczęciem powstania. Dlatego odpowiedział im: poczekajcie na moje sprawozdanie, zobaczycie, że decyzja jeszcze nie dojrzała. Gdy Tadeusz Bór-Komorowski wrócił, poprosił o wyrażenie swojej opinii na temat wybuchu powstania. Pierwszy zabrał głos właśnie pułkownik Iranek Osmecki i właśnie wszystkim poinformował o tym, że koncentracja Niemców na północnym wschodzie od Warszawy bardzo wzrosła i że wykryto także obecność doborowych niemieckich dywizji pancernych S S Wiking i Totenkopf oraz także, że patrole Armii Czerwonej przekroczyły Wisłę i rozpoznawały na drugim brzegu rzeki. Przegrana niemiecka nie ulega już w tej sytuacji najmniejszej wątpliwości, lecz według pułkownika Iranka Osmeckiego należało zaczekać na wynik niemieckiego przeciwnatarcia na północy przed podjęciem decyzji. Bokszczanin poparł stanowisko pułkownika Iranka Osmeckiego, mówiąc zaraz po nim. Powiedział, że także należy być bardzo ostrożnym w wyborze odpowiedniego momentu wybuchu powstania. Natomiast Okulicki i Rzepecki odpowiedzieli Bokszczaninowi, że nie widzą sytuacji oraz takiej możliwości, aby Rosjanie zostawiliby nas samych wobec Niemców, skoro Niemcy byli rozbici. I sku-, i wkrótce nie może być, nie będzie już ani jednego żołnierza niemieckiego w Warszawie. Pułkownik Iranek Osmecki właśnie w swoich wspomnieniach pisze: życzyłem sobie jak oni, jak i oni wybuchu powstania, obawiałem się jednak, by nie zaczęło się w nieodpowiednim momencie. Zdaję sobie sprawę, że graliśmy niezwykle niebezpieczną grę, że najmniejszy błąd z naszej strony mógł mieć nieobliczalne następstwa dla ludności i dla samego miasta. Popierając Bokszczanina, powiedziałem, że przed podjęciem decyzji powinniśmy z jak największą uwagą jeszcze raz zaznajomić się z położeniem na froncie i zaproponowałem, by na następną odprawę sprowadzić mego współpracownika, majora Zielińskiego, który przedstawi szczegółowo położenie strategiczne w okolicach Warszawy. Później Rzepecki ponosi, poprosił o głos. E, powiedział, że skoro plan przewidywał okres czterdziestu ośmiu godzin pomiędzy momentem wydania rozkazu walki a rozpoczęciem, e, to wówczas decyzja właśnie pułkownika Iranka Osmeckiego o odłożeniu decyzji do przybycia majora Zielińskiego odwleka rozpoczęcie powstania do soboty rano.
I jego zdaniem to było zbyt duże ryzyko, ponieważ zamrożono w ten sposób decyzję na tak długi czas. Wszystkim tutaj były obawy o to, że Armia Czerwona rozbije niemieckie oddziały i wyzwoli Warszawę wcześniej niż Armia Krajowa będzie zdolna rozpocząć powstanie. Oznaczałoby to, że wszystkim nie udałoby się wyzwolić Warszawy i te, także była to klęska propagandowa. Ponieważ Stalin mógłby wtedy ogłosić całemu światu, że Armia Krajowa stała z bronią u nogi i nie istnieje jako bardzo ważny czynnik, jeżeli chodzi o terytorium Polski. Byłaby to klęska propagandowa, dlatego Rzepecki powiedział na zakończenie, że jeśli rzeczywiście niekorzystnie byłoby rozpocząć zbyt wcześnie, to nieskończenie gorzej byłoby rozpocząć za późno, gdyż jeśli w pierwszym wypadku zawsze, by jeszcze zawsze jeszcze moglibyśmy mieć nadzieję na poprawę sytuacji, to w drugim będziemy bezpowrotnie skazani i Polska z nami. Ten argument Rzepeckiego był wstrząsający dla zebranych. Tutaj w zasadzie przeciwni wybuchowi, przeciwni powstaniu byli tylko pułkownik Ireny Kosmecki, Buchszczanin i Broda-Czachowski oraz pułkownik Muzyczka, który też starał się przekonać generała Tadeusza Bora-Komorowskiego do tego, aby nie, nie rozpoczynał wybuchu powstania w Warszawie i nie ryzykował aż tak dużej stawki. Jednak te wszystkie właśnie argumenty oraz próby przekonania generała Bora, aby nie rozpoczynał powstania, okazały się daremne. Jednak tutaj wybrnięto sytuację w ten sposób, że skrócono czas przygotowania do powstania do dwudziestu czterech godzin. Dzięki temu, że było znacznie lepiej rozwo- śledzić rozwój sytuacji z największą uwagą, jednocześnie też nie traciło się elementu zaskoczenia oraz także miało się więcej wszystkim czynników do rozważenia. Więc jeżeli chodzi na przykład o plan powstania, to atak przewidywano na noc, a ponieważ godzinę policyjną przesunięto na dwudziestą, to generał Moder uprzedzony o siedemnastej nie będzie mógł zarządzić mobilizacji w pierwszym dniu, a to przesunie czas ataku na następną noc, czyli trzydzieści sześć godzin po zapadnięciu decyzji. Dlatego właśnie Moder zaproponował zmianę godziny ataku i przeniesienie na siedemnastą, co ostatecznie zostało zaaprobowane i ostatecznie godzina W została ustalona na godzinę siedemnastą wieczór.
Dzięki temu Monter miał dwie do trzech godzin pierwszego wieczoru na zaszyfrowanie rozkazów i rozesłanie ich do, do poszczególnych dowódców. A ci z kolei będą mieli cały dzień na przeprowadzenie koncentracji, zajęcie stanowisk. I Monter także zapewnił, że ponieważ o siedemnastej już duży ruch na mieście, zbiórki Armii Krajowej będą całkowicie niewidoczne dla Niemców. Pod koniec odprawy zredagowano jeszcze depeszę do rządu w Londynie. Pluta-Czechowski starał się za wszelką cenę przekonać Bora, że należy poprosić rząd o pełnomocnictwo, ale sprzeciwił się temu Okulicki, ponieważ według niego decyzja należy do dowódców Armii Podziemnej. Wówczas pułkownik Ireny Kosmecki po tej naradzie opisał po latach w swoich wspomnieniach sytuację. Gdy wychodziłem z odprawy, targały mną uczucia gwałtowne i sprzeczne. Z jednej strony gorąco pragnąłem wybuchu powstania, a z drugiej obawiałem się, by nie wybuchł za wcześnie. Stanowisko, stanowisko Rzepeckiego nie przestawało mnie niepokoić. Tym razem udało mi się pohamować jego zapał, lecz wiedziałem, że nie udało mi się go przekonać i że będzie nadal dręczył Bora. Rzeczywiście od tego dnia nie przestał mówić i powtarzać, że, że popełniliśmy duży błąd, nie powziąwszy dwudziestego piątego lipca żadnej decyzji. Sądzę, że to był jeden z czynników wzbudzających podniecenie, które miało narodzić się w łonie Komendy Głównej i spowodować, że Bór stracił głowę. Jednocześnie też dwudziestego piątego lipca generał Tadeusz Bór-Komorowski wysłał do, do sojuszników oraz do polskiego rządu na uchodźstwie bardzo ważną depeszę. Z żądaniem przede wszystkim dostarczenia samodzielnej brygady spadochronowej do kraju, polskich dywizjonów myśliwskich oraz bombardowania niemieckich lotnisk pod Warszawą oraz także zażądał przede wszystkim zrzutów dla walczących w stolicy w przypadku wybuchu powstania w Warszawie. Depesza ta pozostała bez odpowiedzi, ponieważ alianci po lądowaniu w Normandii skierowali tam najważniejsze siły i Armia Krajowa stała się czynnikiem drugorzędnym w planach zachodnich aliantów, więc ta depesza musiała pozostać bez odpowiedzi. Poza tym gotowy był tylko jeden batalion samodzielnej brygady spadochronowej do zrzutu nad Polską. Jednak zrzut samodzielnej brygady spadochronowej był nie, nierealny. Jednak zrzut samodzielnej brygady spadochronowej zakończyłby się kompletną klęską i rozbiciem brygady oraz niepotrzebnymi stratami. Po prostu nie było możliwości, żeby przerzucić brygadę do kraju, ponieważ musiałaby lecieć prawdopodobnie nieopancerzonych transportowca C czterdzieści siedem Dakota, które by zostały w większości zestrzelone przez niemiecką obronę przeciwlotniczą myśliwce. I ostatecznie Cała akcja skończyłaby się, skończyłaby się klęską, natomiast jeżeli chodzi o dywizjony myśliwskie, potrzebne były nad Francją. I samoloty z tych dywizjonów miały za mały zasięg, aby dolecieć do Polski i jednocześnie mieć nad Warszawą wystarczającą ilość paliwa na to, by tam podjąć walkę z niemieckimi myśliwcami, ponieważ miały za mały zasięg. Jednocześnie w tym samym czasie pułkownik Bokszczanin ostrzegał przed możliwością zdrady ze strony Armii Czerwonej. Bokszczanin był tutaj bardzo e, powściągliwy, jednak oceniał sytuację realnie, był pesymistycznie nastawiony do całego pomysłu wybuchu powstania. Jednocześnie też dwudziestego siódmego lipca Moter nagle e, zarządził mobilizację wojska. I tutaj wszystkim e, powstanie warszawskie miało wybuchnąć dwudziestego ósmego lipca. Jednak nie uzyskano zgody przede wszystkim delegata rządu na kraj oraz innych czynników konspiracyjnych, politycznych w kraju, które miały wydać taką zgodę, więc powstanie przedłużono na, znaczy wybuch powstania prze, przełożono na pierwszego sierpnia. Pułkownik Ranek Osmecki starał się przekonać po raz ostatni Rzepeckiego i Okulickiego, że ryzyko, które chcą podjąć, jest zbyt wysokie. Dlatego zaproponował im dyskusję z Bokszczaninem. I wtedy pułkownik Ranek Osmecki powiedział: Bokszczanin wyjeżdża, to jego ostatnie spotkanie z nami. Twierdzi, że jeśli za wcześnie rozpoczniemy powstanie, Rosjanie nie przyjdą. Spróbujmy wraz z nim ustalić, czy nie ma sposobu zapobieżenia tej zdradzie, której konsekwencje, jak sobie wszyscy zdajemy sprawę, byłyby, byłyby potworne. Pochyliliśmy się wszyscy nad mapą, na którą naniesiono w przybliżeniu linię frontu. Pułkowniku, zwróciłem się do Bokszczanina. Mówi pan, że my nie mamy prawa przejść do ataku, dopóki Armia Czerwona nie zajmie pozycji, na których nie będzie już mogła się zatrzymać i z których, i z których będzie zmuszona przyjść nam z pomocą. Czy mógłby pan wskazać nam na, na mapie te pozycje? Okulicki pochylił się nad mapą i powiedział: przyjrzyjmy się sytuacji. Spróbujmy sobie wyobrazić, jak się ona rozwinie i ustalmy warunki operacyjne, jakie muszą być spełnione. Pierwszym warunkiem, odpowiedział Bokszczanin, jest zlikwidowanie niemieckiego przyczółka na Pradze. To jednak nie wystarczy. Trzeba będzie poczekać, aż Rosjanie po zgromadzeniu pontonów potrzebnych do przeprawy przez rzekę położą artyleryjski ogień zaporowy na drugą stronę Wisły. Okulicki zgodził się i powiedział, że rzeczywiście wtedy nie będzie już żadnej wątpliwości. Bokszczanin popatrzył na niego chwilę w milczeniu, a następnie rzucił sucho: Nie jestem tego zdania. Pod koniec dyskusji zapytałem Bokszczanina, czy jest z niej zadowolony. Odpowiedział, że niemożliwe jest przewidzieć więcej. Musimy jednak być bardzo ostrożni.
I sprawdzać dwa razy każdą informację, szczególnie dotyczącą ruchów ósmej Armii Sowieckiej. Bo e, pamiętam jego słowa. Bolszewicy będą mogli wysłać patrole, byśmy sądzili, że atakują. Trzeba się upewnić, że to są ich główne siły, a nie tylko wabik. Wówczas pomyślałem sobie, że przesadza, że jego nieufność jest raczej chorobliwa niż uzasadniona, jednak późniejsze wydarzenia miały w sposób tragiczny wykazać, że miał rację. Bokszczanin wszystko rozumiał, ale mówił nam rzeczy, których, się, których nie chcieliśmy słyszeć, gdyż uznanie ich słuszności zmusiłoby nas do zrezygnowania z powstania. Może, może zresztą czuliśmy w głębi duszy nawet nie zawsze świadomie, że jest ono koniecznością historyczną, z której nie mieliśmy prawa się wycofać, że jest naszym nieubłaganym przeznaczeniem, któremu powinniśmy się poddać, jakakolwiek byłaby jego cena. Ja sam walczę ze wszystkich sił o to, by nie wybuchło przedwcześnie, gdyż obawiałem się, że Rosjanie się zatrzymają, zaakceptowałem już tę tragiczną możliwość. Jako szef drugiego oddziału uważałem za swój obowiązek przestrzec Bora przed ryzykiem powzięcia nieprzemyślanej decyzji i sprzeciwiałem się wobec tego manewru Rzepeckiego i Okulickiego, lecz jako człowiek, jako Polak podzielałem ich pasję i, i ich pewność, że Warszawa nie może przejść do rąk niemieckich, sowieckich bez wyrażenia naszej woli zachowania niepodległości, choćby przez, poprzez wielki krzyk buntu i rozpaczy. Bokszczanin miał rację, lecz jego racja była nie do przyjęcia, ponieważ niszczyła naszą rację bytu. Dlatego też Okulicki zamiast słuchać go odpowiedział, wyrażając nasze najgłębsze uczucia. Dobrze, jeśli Rosjanie nie przyjdą, wówczas damy światu dowód ich perfidii, pokażemy wszystkim, kim w rzeczywistości są, czerwonymi faszystami Wilno, Lwów i wszystkie zamordowane miasta. Nie otworzą uszu Zachodowi, ale nasza ofiara tym razem będzie tak wielka, że nie będą już mogli zatykać sobie uszu, że nie będą mogli nie widzieć i nie rozumieć i, nie będą, i będą w końcu zmuszeni do zmiany tej nieludzkiej polityki, która skazuje połowę Europy na nową niewolę. W odróżnieniu od Rzepeckiego, którego poczynania opierały się, na, e, opierały się głównie na złych kalkulacjach politycznych, wierzył bowiem szczerze, że powstanie pomoże Mikołajczykowi w jego, w jego negocjacjach ze Stalinem, Okulicki był zupełnie trzeźwy. Od początku streszczał swą strategię w sposób następujący. Należy zająć miasto i utrzymać je aż do nadejścia Armii Czerwonej, jeśli nie nadejdzie, umrzeć. I tutaj wszystkim pułkownik Jarenek Kosmulski bardzo surowo właśnie ocenił postawę Okulickiego, pisząc dalej. Takie zaślepienie jest nie do pogodzenia z odpowiedzialnością, jaką ponosił. W ten sposób, nie dysponując wszystkimi elementami potrzebnymi do podjęcia decyzji, znowu zabiegał o jej przyspieszenie, tym razem z pozytywnym niestety skutkiem. I tutaj dwudziestego dziewiątego lipca na ulicach Warszawy pojawiły się afisze rozklejone w nocy, podpisane przez pułkownika Juliana, Juliana Skokowskiego, komendanta Polskiej Armii Ludowej w Warszawie.
Na tych afiszach napisano, że Jan Jankowski, legat rządu w Londynie, Bór-Komorowski, dowódca A K i Komenda Główna uciekli z miasta. W tych warunkach Skokowski przejmuje dowództwo wszystkich jednostek sił oporu i e, także zmobilizuje wszystkie te oddziały do wyrwania stolicy z rąk Niemców. Skokowski był agentem komunistycznym, który działał pod e, bezpośrednimi rozkazami z Moskwy. Jednocześnie też Radio Moskwa oraz e, zrzucane przez samolotów radzieckie ulotki wzywały ludność Warszawy oraz polskie podziemie do powstania. Pułkownik Jan Kosmecki i także część oficerów Komendy Głównej wiedziała, że to jest prowokacja, ale to właśnie ta ulotka spowodowała wszystkim, że powstanie wybuchło. Była to prowokacja, która niestety sprowokowała Armię Krajową do rozpoczęcia powstania przedwcześnie, nie, niewłaściwym terminie. Wówczas dwudziestego dziewiątego lipca. Miała miejsce już jedna z ostatnich narad. I wówczas na tej właśnie narady, naradzie polski cichociemny Jan Nowak-Jeziorański starał się za wszelką cenę przekonać generała Tadeusza Bora-Komorowskiego do odłożenia decyzji o rozpoczęciu powstania, ponieważ Polska nie może liczyć ani na zrzuty, ani na samodzielną brygadę spadochronową, ani na polskie i alianckie lotnictwo. I tutaj wszystkim pułkownik, więc w tej sytuacji według Jana Nowaka-Jeziorańskiego nie, nie jest możliwe rozpoczęcie powstania i jego wygranie. Pomimo właśnie tych prób Jana Nowaka-Jeziorańskiego powstrzymania Bora od podjęcia niewłaściwej decyzji, powstanie wybuchło. I ostatecznie Bór, wiedząc o, o tym, że radzieckie czołgi wtarły się na Pragę i niemiecki przyczółek został tam przełamany, były to informacje od generała Antoniego Chruściela, pseudonim Monter. Były to informacje fałszywe. Właśnie na podstawie tych informacji Bór podjął decyzję o rozpoczęciu powstania pierwszego sierpnia, mimo że wcześniej na poprzedniej odprawie Bór oświadczył, że w tych warunkach walki nie rozpoczną się ani pierwszego, ani też niewątpliwie drugiego sierpnia. Tutaj ostatecznie pułkownik Jan Kosmecki dowiedział się, że wybuchło powstanie, kiedy spotkał się z Borem piątego, pierwszego sierpnia na ulicy Pańskiej. Tutaj pułkownik Jan Kosmecki pisze w swoich wspomnieniach: w przedpokoju wpadłem na Bora. Wyglądało, że przygotowywał się do wyjścia. Spojrzałem na niego zdziwiony i zapytałem, jak to jest pan sam, a inni nie przyszli? Odprawa się skończyła, odpowiedział mi szybko. Wydałem rozkaz rozpoczęcia walk. Popatrzyłem na niego z osłupieniem i powiedziałem machinalnie. Rozpoczęcie walk, ale dlaczego?
Monter przyniósł informację, że czołgi sowieckie zajął właśnie Okuniew. Radość i miłosne i zrobił wyłom w niemieckim przyczółku na Pradze. Powiedział, że jeśli nie zaczniemy natychmiast, możemy się spóźnić. Wydał więc rozkaz. Słyszałem te słowa, ale były dla mnie jakby pozbawione sensu. Wewnętrznie odmawiałem jeszcze przyjęcia tej decyzji, potem powoli mój umysł zaczął znowu funkcjonować i zapytałem, kto był obecny. Gdy przyszedł Monter, byłem z Pełczyńskim i Sokolickim. Poprosiłem zaraz Jankowskiego o przybycie, przedłożyłem mu fakty, a on zaaprobował decyzję. Podniosłem głowę i patrząc mu prosto w oczy powiedziałem: popełnił pan błąd, panie generale. Informacje Montera są niedokładne. Otrzymałem właśnie ostatnie meldunki od mych ludzi z terenu. Wynika z nich niezbicie, że przyczółek praski nie został przełamany. Wręcz przeciwnie, potwierdzają wszystko to, co powiedziałem przed południem. Niemcy przygotowują się do rozpoczęcia przeciwnatarcia. Bór usiadł, a raczej osunął się na krzesło. Kilkakrotnie przetarł ręką czoło, po czym zapytał bezdźwięcznym, przerywanym głosem. Jest pan absolutnie pewien, że informacje Montera są błędne? Jak najbardziej, jak najbardziej pewien, panie generale. Możliwe, że kilka czołgów yy, przedostało się do wnętrza przyczółka, ale jestem pewien, że nie został on przełamany. Przez chwilę milczał, a potem znowu mnie spytał, czy może pan mi to potwierdzić? Zdając sobie sprawę, że e, Bór się wahał, starał się mówić jak najbardziej przekonująco. Zapewniam pana o tym, panie generale, odpowiedziałem mu stanowczym głosem. W tej chwili na sąsiedniej ulicy wybuchła strzelanina i obydwaj podskoczyliśmy. Bór wydawał się bardzo przybity. Krążył wzrokiem po pokoju, po meblach, które zda- których zdawał się nie dostrzegać. Co mam zrobić, wyszeptał. Co mogę zrobić, co mi pan radzi? Zdawało mi się, że mogę jeszcze powstrzymać los. Zapytałem, czy ma pan łączniczkę, która, którą mógłby pan wysłać do Montera, żeby odwołać rozkaz? Spojrzał na mnie i zapytał, a więc trzeba jeszcze, trzeba raz jeszcze odwoływać, znowu odkładać? Tak, panie generale, wybrał pan najgorszy moment. Trzeba prze, przekazać odwołanie rozkazu. Bór spojrzał na zegarek. Miał coś powiedzieć, gdy nagle otworzyły się drzwi. Wszedł Szostak. Spojrzał na nas obu, na Bora siedzącego w płaszczu i kapeluszu na głowie i na mnie stojącego przed nim, i zdziwienie odmalowało się na jego twarzy. Co się dzieje? Spytał z kolei. Odprawa się skończyła? Bór jakby nie zauważył przybycia Szostaka. Wpatrując się w zegarek powiedział, mój Boże, już szósta. Już ponad godzinę temu, jak Monter stąd wyszedł. Dawno musiał już rozesłać rozkazy. Już za późno, nie możemy nic zrobić. Zdając sobie nagle sprawę z tego, o co chodzi, Szostak zapytał, jak to wydał pan rozkaz bez porozumienia się z Irankiem, szefem od drugiego oddziału i ze mną? Ależ to szaleństwo, damy się wszyscy zmasakrować, trzeba natychmiast odwołać ten rozkaz. Bór odpowiedział tylko, za późno, nie możemy już nic poradzić. Siedział bezsilny, wyczerpany, z bezkrwistą twarzą, ze spojrzeniem bez wyrazu, prawie godny politowania, w dużym płaszczu na wątłych ramionach i kapeluszu, którego rondo zacieniało mu rys i rzucało na nie czarne plamy. Nie możemy nic więcej zrobić, powtórzył po raz trzeci.
Głosem wyrażającym dziwną mieszaninę zmęczenia i ulgi. Następnie wstał i wyszedł. Chwilę później przyszedł Pluta Czachowski. Spotkał Bora na schodach i wiedział już. Spoglądaliśmy na siebie w milczeniu pełnym pytań i obaw. Zrozumiałem, że trzeba coś zrobić i powiedziałem: trudno, stało się, nic na to nie poradzimy. Stanie tu i biadolenie nic nie pomogą. Osoby, róbmy wszystko, co możliwe, by to, nastąpi, by to co nastąpi, przyniosło jak najmniej szkód. Od tej chwili liczy się każda minuta. Kierowałem się do drzwi wyjściowych, gdy Pluta powiedział głosem obojętnym, jakby oznajmiał wiadomość bez znaczenia. A propos, a propos. Przeciwnatarcie niemieckie właśnie się rozpoczęło. I właśnie w tej chwili cała e, praca poszła na marne. Powstanie warszawskie wybuchło nie w tym momencie co trzeba, w bardzo tragicznych okolicznościach i oznacza to, że polskie podziemie podniosło tutaj poważną klęskę.